Panie Prezydencie, Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, ja z dwoma krótkimi sprawami. Właściwie chciałem się posłużyć dokumentem, ale Andrzej mi zabrał, więc się nie posłużę. Muszą mi Państwo wierzyć na słowa, że to, co będę mówił, to tak jest również dokumentem. Dwie sprawy mam do poruszenia. To znaczy, pierwsza odnosi się cały czas do zatwierdzonej przez Państwa uchwały. Chciałem zwrócić Państwa uwagę na pewien drobny kłopot i proszę się nad tym zastanowić, czy nie byłoby to miejsce na korektę tej uchwały. Ale złożyliśmy pismo do pana prezydenta, rozmawialiśmy na ten temat z prezesem Trypkiem, z którym bardzo dobrze nam się rozmawia. Niestety, no, wydaje mi się, że pewnych spraw nie da się rozwiązać tylko na poziomie rozmowy z prezesem MZGM. Chodzi mi o rozliczanie kamienic. To znaczy, wydaje się mi, że dobrym rozwiązaniem byłoby wprowadzenie takiego rozliczenia MZGM, w którym każda kamienica rozliczana byłaby osobno. I nie mówię teraz nawet o lokalach użytkowych. Ja rozumiem sytuację, że są lokale użytkowe w kamienicach, które przynoszą ogromne dochody i są takie kamienice, które nie mają lokali użytkowych i rozumiem, że tymi pieniędzmi trzeba w jakiś sposób operować. Jak mówię o dochodach z lokali komunalnych. Z lokali komunalnych i z lokali socjalnych, bo też pieniądze za lokale socjalne jakieś wpływają przecież, dużo mniejsze, ale wpływają. Proszę sobie pomyśleć, że są dwie kamienice obok siebie. W jednej kamienicy mieszkają sumienni lokatorzy, którzy płacą czynsz. To są mieszkania komunalne, socjalne, to są ludzie, dla których te pieniądze często są dużymi pieniędzmi. Więc płacą te czynsze sumiennie. Natomiast w drugiej kamienicy, niech to będzie dla przykładu kamienica obok, mieszkają lokatorzy niesumienni, którzy nie płacą czynszu i jeszcze do tego demolują mieszkania. Jeżeli Państwo chcą przykładów lokatorów demolujących mieszkania, proszę się zapytać pana prezesa Trypka, on bardzo barwnie opowie, jakie zwyczaje często wśród lokatorów panują. I teraz co się dzieje? Wedle dzisiejszego systemu dzieje się tak, że pieniądze, które wpływają od tych sumiennych lokatorów, idą do wspólnej puli, do wspólnego worka i MZGM podejmuje decyzję, co ma za te pieniądze zrobić. No więc jaką decyzję podejmie? No podejmie, krótko mówiąc, taką, jaką chce. A zatem równie dobrze może podjąć decyzję, że będzie remontował kamienicę, tą kamienicę, w której lokatorzy nie płacą czynszu. Ja nie mówię nawet teraz o pewnych, powiedzmy, Niebezpieczeństwie. Na niebezpieczeństwie, a co jeśli na przykład pojawi się jakiś nieuczciwy urzędnik? Nieuczciwy urzędnik, który będzie miał na przykład jakąś kuzynkę albo syna, albo wujka w jakiejś kamienicy. To znaczy dajemy teraz narzędzie dla potencjalnych nieuczciwych urzędników wykorzystywania pieniędzy niewłaściwie. Ale przyjmujemy, że nie ma nieuczciwych urzędników. Prawda? Nie ma i nie będzie. To co się dzieje? Dzieje się tak, że kierowani interesem, ja wiem, budowlanym zapewne urzędnicy będą wykonywać remonty najbardziej potrzebne. A zatem będą remontować te kamienice, które są bardziej zniszczone. A zatem lokatorzy, którzy są uczciwi i płacą czynsze, które są cały czas przecież podnoszone, będą fundować remonty lokatorom, którzy uczciwi nie są i demolują swoje mieszkania. Gdyby się to zmieniło, co by się stało i o co chodzi? Chodzi o to, żeby czynsz, który wszyscy dostają, był rozpisany. Rozpisany był na fundusz remontowy, na fundusz mieszkaniowy, żeby człowiek, który płaci czynsz, wiedział, co się dzieje z jego pieniędzmi. Dzisiaj nie wie. Natomiast jeżeli będzie wiedział, to za, powiedzmy, po 2 latach płacenia czynszu będzie mógł pójść do MZGM-u i nie mówić, byłem przy takiej rozmowie 1,5 roku temu, kiedy z pracownikiem MZGM-u rozmawiał lokator mieszkania komunalnego i mówił, czy naprawią mi państwo balkon, bo spada. Pracownik MZGM-u powiedział, że w takim wypadku proszę stanowczo nie wychodzić na balkon, ale go nie naprawimy. Wiedzą państwo, to ja cytuję, to jest autentyczna rozmowa, której się przysługiwałem. To nie, to wtedy taki lokator mógłby pójść do pracownika MZGM-u, powiedzieć: panie pracowniku MZGM-u, ile jest na koncie mojej kamienicy i ile jest na koncie mojego komunalnego mieszkania. Prawda? I dowiedziałby się, że na pana koncie, pana komunalnego mieszkania jest powiedzmy 1000 zł. Co zatem, panie pracowniku MZGM-u, możemy za to 1000 zł zrobić? No, za 1000 zł to możemy panu niewiele zrobić. Aha, a kiedy będziemy mogli zrobić wiele? Jak przez 5 lat będzie pan płacił, to wymienimy panu 2 okna. Świetnie. I wtedy człowiek wie, za co płaci. Natomiast demoralizująca jest sytuacja, w której człowiek może płacić i płacić, a decyzja o remoncie i tak jest uznaniowa. To znaczy, jak się komu będzie chciało. Oczywiście nie mówię o złych intencjach przecież. Tylko mówię o tym, że obowiązkiem państwa jest dbać o dobro obywateli. Dbanie o dobro obywateli polega przede wszystkim na tym, żeby tych, którzy są dobrzy, czyli w tym wypadku uczciwi, wspierać w ich uczciwości.
To jest jedna sprawa i bardzo by mi zależało, gdyby Państwo się nad nią zastanowili. Druga sprawa. Zakończymy na jednej sprawie. Bardzo proszę Państwa o zastanowienie się nad tym tematem.
Ja jeszcze bardzo tutaj zapomniałem o bardzo ważnej sprawie. Chodzi mi o wypowiedź pani prezydent w sprawie mieszkań dla niesystematycznych, tylko dla zaradnych. Chodzi o zawiadomienie, że młodzi ludzie, którzy są zaradni, będą mogli wyremontować sobie mieszkania. Tutaj są podane ulice i rodzaje budynków i że w sumie w tych budynkach powstanie 17 mieszkań. To szansa na mieszkanie dla tych, którzy potrafią wykonać część remontów i prac własnoręcznie, mówi prezydent Urbaniak, i będą mogli kupić te mieszkania. Co ma do tego, w jaki sposób można kupić takie mieszkanie, jeżeli się samemu wyremontuje, panie prezydencie, skoro jest wstrzymana sprzedaż mieszkań komunalnych? Bo jeżeli to jest zaprzecza jedno drugiemu, albo jest tutaj w tym oświadczeniu nieprawda, albo nabieracie młodych ludzi, żeby sobie remontowali i tak właścicielami nie zostaną, a jeżeli zostaną, to chciałbym utrzymać odpowiedź, bo jako stowarzyszenie bardzo nas to interesuje. Mamy mnóstwo zaradnych ludzi, którzy by chcieli wyremontować mieszkania komunalne i oczywiście je wykupić. Także gdyby pan był uprzejmy rozszerzyć tą ofertę, to byłoby cudownie, wyremontowalibyśmy kupę mieszkań. Bardzo proszę o zgłębienie tego tematu, bo przypuszczam, że pomysł jest bardzo fajny, tylko że gdzieś tu jest haczyk, tak jak w tych systematycznych. Żeby to nie wyszło znowuż to, że młodzi się narobią, a i tak figa z makiem. Dziękuję.